No w tamtym, no ale co się stało w tamtym odcinku?
O, dobra, ale fajny poranek. Dzisiaj muszę zaremontować, bo jestem nowym sąsiadem. Teraz muszę powiesić jakiś obraz, bo...
No i chyba, że zaraz do ciebie przejdę, gram w ligę! What the fuck?
Proszę przestać! Proszę przestać.
Ale się upiłem, no Jezus Maria. Mógłby pan przyjść na balkon? No opłacało się pić.
Nie wiem, mój sąsiad jest jakiś zrąbany. Muszę powiesić sobie obraz na tym. To jest malutkie, więc nie wiem, czy zawieszę na tym obraz, ale mi się wydaje, że zawieszę. Okej, jest. Teraz muszę na tym zawiesić obraz. Okej, idealne.
Dzień dobry. Co to za jakiś
No dzień dobry. Nie, nie, bo to jest do obrazu, żeby zawiesić. To jest malutkie, więc będzie ciężko zawiesić.
Dobrze.
Do widzenia. Co mnie bije? O, mój kuzyn, siemka.
A moje ego. No, przyszedł do pana i mówi, że ten
Nie, to jest mój kuzyn. Ej, od kiedy twoje ego to jest mój kuzyn?
odłożył. Proszę pana, jestem pijany jeszcze. Dobra, idę spać. Idę spać, dobranoc.
To jest moje stare zdjęcie. Sobie zawieszę.
No cześć. Proszę pana, kuzyn znowu do pana przyszedł.
Ajo, siemka kuzyn.
Proszę.
Ale to jest młodszy kuzyn, więc muszę... Bo mi zabierze Lego. No, zabrał mi Lego, zabrał mi Lego. Proszę pana, tak się nie robi. Proszę mi zostawić wannę. Proszę mi zostawić
Dobrze, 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 nic panu nie robię.
wannę. Wannę.
Powiedział.
No. Sąsiadu też odwala. Napił się, napił się i coś mu odwala teraz.
O, ale pewnie się wyspałem. Ale pewnie się wyspałem.
Okej.
Uff. Co się dzieje? Proszę pana, co się stało, bo mi trochę HP zabrało.
Nieważne.
Dobrze, to do widzenia.
Nieważne. Proszę pana, muszę coś zrobić.
Do widzenia.
Muszę coś zrobić.
Dobrze, no. Słucham.
Poczeka, niech pan.
Co pan by chciał?
Tutaj poczeka.
Dobrze, stoję za panem. No to ty!
Proszę pana. Proszę, to jest mój piesek. To jest mój piesek. Więc proszę mi nie przeszkadzać. Proszę pana. Proszę pana, dlaczego pan zabił mojego psa? Dlaczego pan zabił mojego psa? Dałem go w prezencie, a pan go zabił. Pan jest jakiś nienormalny.
No lubię, proszę pana. Proszę pana, mógłby pan tutaj zostawić?
Pan jest jakiś nienormalny.
No i wystrzeliło mi się, przepraszam, że zapomniałem schować broń.
Zabiłeś. A, dobra. Okej.
No przepraszam, to było takie, wie pan, wymsknęło mi się.
Okej, spokojnie. O, mi też się wymsknęło.
O, dobrze, rozumiem, rozumiem.
Idę sobie pograć na moim komputerze, oby ten sąsiad już do mnie nie wrócił nigdy.
Puk, puk!
No.
Dzwonię na policję. Halo, policja, jakiś debil mnie bije. Jakiś debil mnie atakuje. Jedziecie zaraz? Dobrze, mam nadzieję, bo to jest naprawdę nienormalne. No, pan uwierzy, to jest po prostu hit, hit hitów. Musi mi pan uwierzyć.
Ja się ukryję tutaj, ja się ukryję tutaj. Okej. Się tutaj ukryję.
Policja! A! Co to ma być?
Do widzenia, do widzenia.
Ja dam tę policji. Ja dam tej policji. Policja, gdzie jest ta policja?
Proszę pana, ja idę za panem.
Tutaj?
Nie tu. Nie.
Gdzie?
Nie. Nie.
U mnie pan tutaj jest.
O, w lewo, proszę. Za panem. Dobrze, do widzenia. Okej, jako policja. Jakiś jak on, nie? Proszę! Komenda Miejska Policji.
Gdzie?
Jak panu się żyje?
No dobrze, dobrze.
Dobrze panu się żyje, ja widzę. Widzę, proszę pana. Panu dobrze. Wyżywiany pan jest bardzo.
Ja muszę trochę posprzątać w pan pokoju.
Nie, pan...
Nie, bo jest brudno, to musiałem trochę.
O, mam nadzieję, że policja się nim zajęła, bo to jest jakiś po prostu niewyobrażalny. Ja przez ten czas byłem dosłownie... Chwilę byłem. Mam nadzieję, że się z nim rozprawili, bo to jest jakiś chłop, którego po prostu nie wierzę, nie? To jest po prostu jakiś dziwny. Tyle powiem na temat tego chłopa. No, wracam, jedziemy do domu. Wracam do domku. Nareszcie w domu. Co tu tak czarno?
From Poland, Mariusz Pudzianowski.
Dzień dobry.
Przepraszam, wie pan dlaczego tutaj tak ciemno?
Nie wiem, może dlatego?
Polska górą! Polska górą!
Dobrze, do widzenia. Wie pan co? Ja się wyprowadzam. Ja się wyprowadzam.
A dlaczego? Ja pana lubię.
Niech pan wejdzie na mój balkon. Niech pan wejdzie na mój balkon, to panu pokażę dlaczego. Niech pan wejdzie na mój balkon, to panu pokażę dlaczego pana nie lubię.
No jestem, jestem, jestem.
Jest pan na moim balkonie? To niech pan wejdzie na balkon. Dobrze, do widzenia. Ja się już dawno wyprowadziłem, jestem w nowym miejscu. O, nareszcie normalny dom. Może jest tu apokaliptyczny stan, ale da się tu żyć. Nie to co tam. Nareszcie normalny dom. O tak. O, kręgle. Pójdę sobie na te kręgle. Gdzie są tu kręgle? Wrót tylko. A, jakiś punk mnie zjadł.
Ojej, coś jest. O! O, kolejny pająk! O, pająk. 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 O, pająk! Hu, hu, hu. Uciekaj, uciekaj. Ała! Dobra, wracam do mojego starego domu, do mojego sąsiada.
Okej.
Dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, może pan przyjdzie chociaż raz?
To jest na powitanie, proszę pana, to jest na powitanie. To jest na powitanie!
Pan mnie za dużo razy uderzył.
To jest powitanie, to jest klasyczne powitanie z mojej rodziny.
To się przesada, proszę pana. Jak to? Mogę się z panem dogadać, dobrze?
Okej.
Niech pan przyjdzie.
Okej.
Ja się z panem dogadam.
Okej. Gdzie pan jest?
Tutaj. Proszę pana, nie! Proszę pana, ja chcę się z panem dogadać. Niech pan, ja panu powiem, o co mi chodzi, dobrze?
Okej.
Oj, przepraszam. To było przez przypadek, mi się wymsknęło. Wymsknęło mi się, wie pan, o co chodzi, tak?
Gdzie pan jest?
A ja jestem w domu.
Okej. Ale gdzie? O, ale ma fajną, fajną twarz.
Serio?
No.
Dziękuję za komplement.
Niech pan zobaczy.
Ja sobie teraz ćwiczę odbijanie. Ja teraz ćwiczę odbijanie ścian, wie pan o co chodzi, nie?
Niech pan zobaczy, jaką ma pan fajną twarz. Niech pan zobaczy, jaką pan ma fajną twarz.
A gdzie pan jest?
Tutaj.
Już widzę, jaką mam fajną twarz. Proszę pana, ja idę popełnić samobójstwo. Do widzenia.
Gdzie pan jest? To z panem to zrobię.
Pan też jest tego świata. Popełniam samobójstwo.
Ja też. Do widzenia. Zostawcie lajka i subika. Bye bye.